Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Fury z tamtych lat. Dzisiaj zajmiemy się dość nietypowym pojazdem, ponieważ będzie to maszyna. Maszyna użyteczności magazynowo-fabrycznej. Jest to lister z przełomu lat 40. a 50. ubiegłego wieku. Maszyna służyła głównie w fabrykach i dużych magazynach, pomagała po prostu ludziom w pracy. Zrobimy jej taki mały serwis, przegląd, naprawimy jej stacyjkę, w cudzysłowie oczywiście. No i co, postaramy się, żeby ją uruchomić, a finalnie się przejechać. W kolejności zajmiemy się kluczykiem. Kluczyk nie działa. Tu jest takie urządzenie, zobaczcie, który się wkłada korbę i za pomocą korby odpala maszynę. Natomiast nasze urządzenie jest uszkodzone, ponieważ tu jest taki wieloklin, który po odpaleniu powoduje, że korba z powrotem wraca. Chodzi głównie o to, żeby nie uszkodziło nam dłoni. Zawleczkę. Odpalimy sobie maszynę, o ile to się uda. Super! Po odpaleniu niech sobie chwilę pochodzi, po to, żebyśmy wygrzali silnik. Jak już będziemy mieli odpowiednią temperaturę silnika, będziemy mogli sobie spuścić ten stary olej po to, żeby zalać motor świeżym olejem. Będziemy działać. Zwróćcie w ogóle uwagę, jak jest zbudowany układ wydechowy. Tu mamy kolektor wydechowy, który finalnie przechodzi w taką rurę i kończy się tłumikiem. Pochodziła już odpowiednią ilość czasu. Teraz, żeby ją zgasić, mamy coś takiego jak dekompresator. Nagraj, nagraj, nagraj. Dekompresator to jest nic innego jak zwolnienie ciśnienia tutaj z komory spalania, po to, żeby silnik wyszedł ze swojego taktu pracy. W ogóle niesamowite rozwiązania są w tej maszynie, ponieważ mamy filtr powietrza, taki jak, nie wiem czy kojarzycie, w motocyklach crossowych jest zrobiony, czyli on jest napełniony olejem, czyli cały ten brud najpierw zbiera się w oleju, po to, żeby finalnie przefiltrowany trafił do czyste powietrze, żeby trafiło do komory spalania. No co, zajmiemy się teraz wymianą oleju. Następnie wyczyścimy trochę maszynę z tego brudu i nagaru, bo ona stała bardzo wiele lat na magazynie. Jako że nie mamy nic, co mogłoby nam ułatwić spuszczenie oleju, a korek spustowy jest w bardzo niedogodnym miejscu, zaadoptujemy sobie prowizoryczną Prowizoryczne urządzenie do spuszczenia oleju. Wytniemy sobie tak, żeby później można było ten olej, takie urządzenie pomocnicze. Tu sobie coś podłożymy za chwilę pod to. Potrzebujemy jeszcze grzechotkę i jakąś przeduszkę. Jak najmniejszą możliwą. O, dawno nie było odkręcone. Dobra, tutaj, tu nagrywam, od tej strony. O, niestety nie ma nigdzie do tego serwis manuala. Maszyna ma prawie 80 lat, więc jest to wykonalne, no ale damy sobie radę. Dobra. Olej spuszczony, zaraz będziemy wlewali świeży. Teoretycznie tą najbrudniejszą część pracy mamy za sobą. Teoretycznie, bo jeszcze musimy maszynę umyć. Na pewno.
A może tu?
Myślisz, że tak? Puściliśmy olej, więc musimy oczywiście nalać świeżego. Spuściliśmy go więcej niż byłem przygotowany, ale kolega na tak zwanym backstage'u pojechał po drugą bańkę. Wlejemy mu świeżej oliwy, bo jak głosi stare porzekadło, kto nie smaruje, ten nie jedzie. Wlejemy trochę tu, trochę tam. Trzyjmy to, co nam delikatnie leciało bokiem. Tu mamy bagnet, więc sobie sprawdzimy poziom tego oleju. Bagnecik skromny. Podziałkę mamy od minimum do maksimum. Zawsze dobrze, żeby było tego oleju, nieważne jaki to pojazd, maszyna, samochód, motocykl, 3/4 na bagnecie. No tutaj jeszcze nam trochę brakuje. Mamy wymieniony olej, czyli już taką podstawową obsługę mamy zrobioną. Teraz wypadałoby przejrzeć wszystkie linki, ponieważ potrafią skorodować w pancerzu, więc je przejrzymy jak sprzęgło, hamulec czy linka od gazu. I zajmiemy się czyszczeniem. Producent był taki super, że przewidział, aby tą tubę włożyć do smarownicy, natomiast nie przewidział, że mogą być różne długości tub od innych producentów. No chyba nadal jest trochę za długa.
No spróbujmy na pierwszej kalamitce. Wszystkie cele, które sobie założyliśmy do takiej obsługi serwisowej podstawowej Listera, zostały wykonane. Wymieniliśmy sobie olej, nasmarowaliśmy sobie wszystkie cięgna, takie jak linka gazu, jak sprzęgło, jak hamulec. Wyczyściliśmy bieżnię, po której pracuje układ napędowy. Wtłoczyliśmy nowy smar kalamit chemii. Może pokrótce też jeszcze opowiem Wam trochę o tej maszynie. Zwróćcie w ogóle uwagę, jak niesamowitą budowę ona ma, ponieważ, tak jak wcześniej wspomniałem, cały układ napędowy wraz z kołem oraz układem kierowniczym to jest jedność. Maszyna jest trzykołowa, tak jak widać. Jej udźwig tutaj na pace, którą widać za moimi plecami, jest prawie tonę, tak przynajmniej podaje producent, to jest bardzo dużo. Maszyna ma bardzo dużo mocy, może nie jest szybka, <clears throat> natomiast jest mocna, silna, jest po prostu taka, jak miała być, do czego producent ją stworzył. Idę założyć kurtkę i za chwilę się przejedziemy. Mam nadzieję, że będzie równie ekscytująco. Czas uczcić naszą pracę przejażdżką. Spróbujemy go odpalić. Do tego celu oczywiście użyjemy kluczyka. Musimy trafić w taki wpust, żeby ten klin wszedł. Nasze urządzenie działa. To jest najfajniejsze, że naprawiliśmy coś, co nie działało bardzo długo. Naprawdę to bardzo cieszy. Odkładamy kluczyk na miejsce. A my spróbujemy się przejechać. Uwaga, wrzucam dwójkę. Wrażenia z jazdy są nie do opisania. Smród, głośna praca silnika, strasznie niewygodnie. Ale to wszystko finalnie powoduje, jak widać na mojej twarzy, ogromny uśmiech. Daj, pokażę to z mojej perspektywy. Dwójka.
Słuchajcie, to co się przed chwilą wydarzyło, jest niesamowite, wręcz obłędne. Jeżeli chcecie oglądać takich programów, takich dziwnych pojazdów więcej, oczywiście śledźcie nasz kanał na YouTubie Fury z tamtych lat, śledźcie nas na Facebooku Fury z tamtych lat. Zapraszamy na kolejne odcinki. Do zobaczenia.